Hej siemaneczko, ja jestem Abra, słuchajcie, jak sami widzicie, włamałem się do Julki do domu, tylko jakie to włamanie, skoro ona o tym wie i w sumie nie dzwoni na policję, nieważne.
Jeszcze nie dzwonię.
Słuchajcie, jesteśmy tutaj na lodowcu, bo wy na pewno doskonale wiecie, że ja zamieszkałem z Julką, normalnie wybudowaliśmy sobie, rozbudowaliśmy chatkę miłości właśnie u jakby Julki we wiosce, no mogę to nazwać wioską? Czy miasto to jest? No niech będzie, że miasto, no dzielnica Milionowic.
To jest dzielnica.
Ale Julka na pewno oczywiście wie, że ja sobie do tej pory mieszkałem w lodowcu i dlatego stwierdziliśmy, że fajnie by było, aby Julka miała po prostu swój pokój.
Teraz ja będę tam mieszkać.
Może zacznijmy od tego, że będzie miała swój pokój, niekoniecznie, że będzie tutaj mieszkać, ale że sobie zbuduje pokój. Dlatego, słuchajcie, przygotowaliśmy specjalne miejsce i specjalne itemki, aby właśnie Julka dostąpiła tego zaszczytu i aby zbudowała dzisiaj pokój.
Zaszczytu!
Więc ja zaraz oddam jej stery, normalnie tutaj klawiatury, mikrofonu, myszki, a ona będzie mogła wybudować wszystko, co chce właśnie w tym oto miejscu. Masz tutaj swój pokój, masz mega fajne miejsce na okno.
Okej. Ale będzie w twoim stylu.
Znaczy, tak, będzie w moim stylu, dlatego że słuchajcie, będziemy używać tych bloków. No spójrzcie na to. Lód jeden, lód drugi. Mamy tutaj także świerkowy pień. Nie wiem, po polsku te nazwy są dziwne. Muchomor, pryzmaryna, no ale rozumiesz, o co chodzi.
Boże. Pryzmaryna.
Że z tych jakby bloków trzeba będzie tutaj coś zbudować. Ja tylko na samym wstępie zrobię ci crafting table, bo no wiadomo, że to akurat się tutaj przyda, więc niech on sobie tutaj stanie i w tym momencie, słuchajcie, zaraz właśnie oddaję stery Julce.
Okej.
Może ona zbudować wszystko, co chce. Wszystko będzie tutaj akceptowalne, nie będę narzekał, nie będę tutaj lamentował.
Wszystko.
Nawet jak przyniesie różowe bloki, ale nie no, zrób choć raz w tym stylu. Więc moi drodzy, subskrybujcie kanał koniecznie z dzwoneczkiem i oczywiście wpadnijcie na sklep, macie link w opisie oraz możecie wpaść do Julki na kanał czy na Instagrama. A teraz zamieniamy się.
Dobra, jesteśmy z powrotem. Wróciłam szybko z różowymi blokami, bo nie przeżyłabym. Nie przeżyłabym.
Ja nie komentuję, ja nie próbuję, słuchajcie, nawet tego komentować, bo tutaj...
Dobra, ale strasznie się tu ślizgam na tym.
No bo to jest lód.
No.
To jest jak w prawdziwym życiu, że on jest śliski, tak?
Jak w prawdziwym życiu.
No dobra, ale w każdym razie, słuchajcie, Julka buduje i może wybudować tutaj wszystko.
Łatwo spaść z tego w takim razie.
Wszystko może wybudować.
No dobra, dobra, dobra.
Ja nie będę komentował, czy mi się to podoba, czy mi się nie podoba.
Patrz, jak ładnie wygląda ten różowy, czy tam niebieski.
Dałem ci biały i niebieski lód. Naprawdę musisz używać różowego?
Ale tylko szkło zrobię różowe. No żeby było wiadomo, że to jest mój moment!
Akurat, żeby z zewnątrz było widać, że jest różowo.
<laughs> Tak, że to jest tak, że ja to jestem.
Nie, dobra, po prostu buduj. Wiesz co, ja tak jak mówię, mi wszystko się podoba, super jest, mega fajnie to wygląda.
No to, no właśnie, to o co ci chodzi, no.
Wow, efekt jest piorunujący.
No właśnie. Jestem zachwycona. Nie popsułam.
Tak, ja też jestem zachwycony, super jest, dobra, buduj, buduj. Pamiętaj, że musisz zrobić schodki, że musisz zrobić tutaj sufit, że musisz zrobić, wiesz, jakieś, nie wiem, łóżka tu akurat nie ma, ale wiesz, jakieś takie designy, można to tak, no, że sufit, boki, ściany, podłoga, wiesz, no.
No ja wiem, wiem. Designy? No dobra, no dobra.
Dużo tutaj jest rzeczy. Ogólnie lód się rozwala kilofem, gdybyś pytał, ale ty wszystko rozwalasz kilofem, więc w sumie spoko.
Nie, ja nie hejtuję, ja nie hejtuję.
Nie.
Patrz, masz tutaj, ale po co ci zbity lód? Dobra, weź sobie jakieś właśnie rzeczy, z których będziesz korzystać. Specjalnie przygotowałem bloki, z których jakby Julka miałaby korzystać, bo czy ci się podobają, czy nie, one są jakby w stylu mojego lodowca.
No wiem.
Więc jakby fajnie, żebyś po prostu z nich skorzystała, jak no nie będziesz chciała, to nie.
No dobra, to mi się nie podoba ta ściana. A co to jest? To jest śnieg.
To jest śnieg. A, śniegu ci nie dałem, ale dobra, śnieg olać, masz inne bloki, więc...
No dobra, to ja sobie... No bo ja chciałam właśnie wyrównać ten śnieg, dlatego wzięłam to.
Okej, ale nie musisz ścian robić z tego lodu, możesz zrobić ścianę z czego chcesz.
No to jest jakieś...
Nie, szybko klik. Dobra, okej, bo to był zwykły lód, który się roztapia, więc jakby trzeba na niego uważać.
Jezus. On się roztapia? Przecież powiedziałeś, że się tu nic nie roztapia.
Tak. No nie, no tamten się akurat roztapia.
A czemu to jest drewno było pod spodem?
No bo tam na dole normalnie jest piętro.
Jakieś... A!
Normalnie jest jakieś tam wejście do lodowca czy coś, wiesz, i tak dalej, i tak dalej.
<laughs> Okej, okej. A nad czym ja mieszkam?
Teraz to jest moja sypialnia tam pod spodem.
Nad...
No ale dobra, buduj, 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 musisz budować.
To jest jakaś klatka w ogóle, coś otworzyłam.
Tak.
Nie wiem, co ja tam zrobiłam.
To jest trapdoor.
Dobra, nie, muszę sobie tylko... Dobrze, nieważne, i tak nie wiem, co to jest.
Dobra, nie rozwalaj tego lodu.
Nie rozwalać tego.
Tego przezroczystego nie rozwalaj.
Dobrze, a czemu to jest tak nierówno?
No bo, ale o to chodzi, że ten lodowiec jest niesymetryczny. Jakbyś zauważyła, bo...
Zrobię sobie podwieszany sufit.
Dobrze, no zrobisz sobie podwieszany sufit, fajnie, fajnie, super, nie no. Ej, nie jest źle.
No, no, nie komentuj!
Nie, ale nie, szczerze, póki co naprawdę nie jest źle. Naprawdę jakby nie mam chyba na co narzekać.
Muszę wszystko tutaj...
Na razie, a, no, budujesz?
Buduję.
I co, sufit ma być taki nudny?
No, a...
No dobra, dobra, ja nie komentuję, ja nie komentuję. To jest spoko, jako że ja mieszkam u Julki, Julka też będzie mogła tutaj mieszkać normalnie u mnie w lodowcu.
Miałeś cicho być. Ja ci dałam inwencję twórczą, żebyś ty mógł coś tam u mnie pozmieniać.
Jaką inwencję twórczą? I dzięki temu budynek Chatka Miłości, w którym teraz mieszkamy w wiosce twojej, wygląda jak wygląda.
Cały czas wyglądała. Ładnie wyglądała. Patrz.
To już wy napiszcie w komentarzach, czy waszym zdaniem wygląda.
Tu se zrobię, tu se zrobię, tu se zrobię.
Ej, nie, dobra, jest spoko. Jest spoko.
Nie no, jest git ogólnie. Dobra, to teraz użyję teraz tych takich przymarynowane, chciałam powiedzieć cegły.
Dobra, ale musisz robić, no. Pryzmarynowane. Nie no, to jest po prostu pryzmaryna.
Pryzmarynowane cegły, absolutnie nie wiem, co jest tam. A nie ma tu żadnych liści, nic nie mogę tu postawić?
No, nie dałem ci liści, dałem ci podstawowe bloki, żebyś właśnie nie miała mętliku w głowie.
Wygląda jak komin.
Jak komin. Buduj, po prostu buduj, no i tyle.
No dobra, dobra.
Bo serio, ja ci dałem specjalnie mało bloków podstawowych, żebyś nie pajacowała, a ty nagle liście chcesz, no kurde.
Bo ja już ci uruchomiłam, tak wiesz, żeby wszystko ładnie było. No i co ja mam z tym zrobić z tym łomorem?
No nie wiem, naprawdę chcesz mieć lodową podłogę, serio?
No dobra.
Weź normalnie kill off i weź to normalnie rozwal, bo ja nie mogę patrzeć, jak ty nie używasz jakby narzędzi. Bez używania narzędzi nigdy nie nauczysz się grać w Minecraft, jakby to jest totalna podstawa, no nie? Że dirta się rozwala łopatą, a drewno siekierą, jakby serio, bo mega dużo czasu się traci, nie?
Łopatą.
Na to, gdybyś łapką to chciała rozwalać, no to by ci to zajęło pewnie z 2 minuty, no to jakby...
No bo ja z przyzwyczajenia, że tego dirta kopię łapką.
No dobra, ale to nie jest dirt.
No ja widzę.
To nawet obok dirta pewnie nie stało.
No.
Więc jakby rozumiesz, musisz rozgraniczać.
No.
To jest tak, jakbyś chciała zupę zjeść widelcem.
Ma to sens?
<laughs> Nie.
No zjesz, zjesz czy zjesz.
No.
Ale po co? Jakby...
No dobra, już robię tego muchomora, no.
No to, ale ja nie mówię, że ma być muchomor.
No już mi powiedziałeś, że ma być muchomor, to robię muchomora.
Nie, ej, możesz dać to... Ja... Może być cokolwiek chcesz.
Nie, bo a ty gdzież masz? Ty masz wszędzie muchomora prawie.
Nie wszędzie.
No dobra, zrobię muchomora.
Podłogi raczej mam albo z muchomora, albo z drewna, ale...
Dobra, zrobię sobie z muchomora.
Dobrze, może być muchomor. Mi to nie przeszkadza.
Będzie muchomora raz.
Może być z muchomora, jeżeli chcesz, nie ma żadnego problemu.
A jest z tego a ten blok się buduje z muchomora? Że stawiasz muchomora i budujesz muchomora?
Ogólnie to jakby tak, są takie duże wyrośnięte muchomory, takie serio, na kilka bloków wysokości i je się zbiera.
No.
I co?
Ej, bo ja kliknęłam pauza, to chyba, że się teraz kliknął, czy nie?
Co? No ale co jest? Co ci nie. Dobra, dawaj tą podłogę, bo wiesz, my tutaj już 10., 40.
No już, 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 już.
godzinę się siedzimy, a my chcemy zobaczyć, nie?
Już, już.
My chcemy zobaczyć tutaj, jak to wszystko wygląda, więc dawaj, tych bloków ci akurat na styk wystarczy, ale myślę, że będzie git. Myślę, że będzie tutaj git. Ja ci specjalnie dałem też półpłytki, żebyś mogła porobić, wiesz, jakieś ładne schodki, czy na suficie jakieś ładne ozdobniki.
No. No okej. <clears throat>
Ty chyba nie chcesz z tego korzystać, no ale dobra.
No ja nie wiem, jak się robi ozdobniki na suficie z tych półpłytek.
No nie wiem, możesz pochodzić po lodowcu i zobaczyć, jak to wygląda, ale ogólnie no schody by się przydały tutaj, bo tu nawet nie ma wejścia sensownego, no nie?
Okej. No dobra, to z czego te schody? Z tych półpłytek całych, które mi dałeś.
Nie, w skrzynce masz tutaj, patrz, półpłytki, możesz je użyć, no nie?
No.
Ale nie musisz. Nie musisz. No jak uważasz, nie?
Tutaj mamy położyć normalnie?
Znaczy, nie wiem, ja... Kurczę!
Dobra, sama robię.
Ty masz budować, a nie ja, więc zrób tak, jak uważasz. Ale zauważ, że teraz musisz i tak użyć spacji, żeby tu wejść. To jest słabe. Czy tak ma być? No, że i tak trzeba podskoczyć.
No ma być.
No dobrze, może być.
<laughs> Dobra, a czy ja mogę zrobić schody na przykład z tego?
No to by... Z niektórych rzeczy możesz zrobić.
Z czego mogę zrobić? Z tego na przykład?
No spróbuj. Jakby git, no.
Da się.
Znaczy, jak uważasz, no spoko, no nie wiem, ja mówię, już nie ten...
A jak na to położę schody, to będą lewitować.
Nie, na to, tak, musisz to rozwalić i dopiero postawić. No, dobra, okej. Ej, nie, spoko, z tymi schodkami może być git. Myślałem, że będzie gorzej, tak szczerze mówiąc, ale może w takim razie będzie spoko.
Ło, ło.
Tylko że masz ich 8, więc to nie jest za dużo.
No to zaraz dorobię, bo chcę zobaczyć po prostu, jak mi to starczy. To mi się uda.
No dobra, słuchajcie, schody mamy tutaj, zrobimy, tu jakieś idą pasy.
Dobra, myślałam, że zrobię sobie takie pasy.
Ej, nie, naprawdę, ja myślałem, że ty tutaj wiesz, zrobisz najładniejszy pokój w lodowcu ever, a ty, kurczę, różowego nie użyłaś. No to wiesz, jak ma być najładniejszy pokój w lodowcu, jak nie ma różowego koloru?
No jak jest? Różowa jest ten, różowe jest to. Dobra, ja ci tutaj zaraz całą ścianę walnę różową.
O nie, nie, to nie, nie, ja żartowałem, ale ja
Zaraz ci tutaj całą, zobacz. Cyk, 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 cyk.
tylko żartowałem, ale ja żartowałem, naprawdę?
A ja nie. Zaraz będzie całe, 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 całe różowe.
Nie, no ale dobra, no okej, nie, ja miałem nie krytykować.
Nie, nie, miałeś nic nie mówić, no właśnie, miałeś nie krytykować.
No to ja coś mówię?
Tak, krytykujesz cały czas.
No gdzie? Jak ja nic nie powiedziałem nigdy w życiu jeszcze.
W ogóle nigdy nic nie skomentowałem.
Ja w ogóle nauczyłem się mówić niedawno.
No, o różowym.
Wiem, zauważyłam.
No i patrz, fajnie.
No i super, i co ci chodzi?
No nie no, super, no fajnie jest, no fajnie tam po prawej jakoś tak lód nagle nachodzi, nie wiadomo co.
No i super. Tragedia jakaś. Gdzie?
Super, no ale dobra, buduj, buduj, jakby to...
Nie, jest ładnie, jest ładnie. Czekaj, tutaj sobie...
Tutaj te... No. No. To też chcesz...
To jeszcze...
O, to też na różowo, super, fajnie.
Tak, żeby mi się tutaj ładnie ten...
No, tak, nagle ale fajne, super jest, kurczę.
No i dobra, <clears throat> jest cała różowa ściana.
I to No nie jest cała. No i co? No serio chcesz zostawić coś takiego?
Bo w ogóle mi się nie podoba koncepcja tego twojego lodowca. Nie, kolory mi się nie podobają tutaj.
No ale one nie mają ci się podobać, tylko mnie.
A tobie się podobają?
No a, no super są te bloki lodowe. No fajne są. No chyba lepsze niż...
Aż mnie głowa rozbolała. Nie będę...
No chyba lepsze niż no taka glina, nie, no w ogóle weźcie ją ode mnie, no.
Cyk, cyk, cyk. Widać, że tu ja mieszkam.
No trochę tak.
Dobra, ja bym jeszcze tutaj potem urozmaiciła to i dodała jakieś kwiatuszki.
No dobra, możemy dać.
Takie inne rzeczy.
Dobra, słuchajcie, wróciliśmy z małymi dekoracjami. Wydaje mi się, że teraz Julka będzie bardzo zachwycona. Patrzcie, są pyli kwiaty, są jakieś pnącza, więc chyba będzie... O ten...
Tak, teraz będzie ładniutko. No nie, bo poczekaj, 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 bo ja robię sobie podstawkę.
Aha, okej, dobra. To mogła się, nie wiem, z drewna zrobić. Ale dobra, jest okej, jest okej, jest okej.
Myśl, cały czas komentujesz, myśl, <laughs> Patrz, patrz, ale patrz teraz!
Czosnek, fajnie będzie pachniało w pokoju, super, wchodzisz, a tam wali czosnkiem.
Patrz teraz, co zrobię, patrz.
No. O kurde, ale tu będzie nawalało tym.
Na wejściu zrobię pylik kwiata.
Ej, nie, dobra, spoko, akurat ja pyli kwiaty bardzo lubię, więc...
Nie, jest ładniusio, mi się podoba. Tu jeszcze poprawię.
Jest git. A co tu chcesz dać?
No, szkło.
O, super, więcej różowego.
Bo mi się to... No, bo mi się to nie podobało.
Fajnie.
Tak, oj, teraz jest ładniejsze, dobrze.
Fajnie, dobra, no to dawaj tych kwiatów, dawaj te pnącza.
Dobrze, dawaj, już robię, robię.
Pikle nawet dostałaś. Iskrzyłuda?
Pikle?
To jest pikl! Ja myślałem, że to jest ogórek wodny.
Jak to się nazywa? <laughs> A jak to się nazywa?
Jakiś iskrzyłuda.
Diamentowy kilof, a to nie to...
Co? Iskrzyłuda?
Iskrzyłuda! A ja nie wiem, co to jest! Nie mam pojęcia.
Nigdy nie słyszałem ciekawszej nazwy w Minecrafcie. No chyba, że pylikwiat.
Ale sobie to postawię.
Może jeszcze ten pylikwiat.
Postawię sobie to, postawię sobie.
Iskrzyłuda. O, może kilka razy możesz je kliknąć i aż 4 mogą być.
Ale co to jest? Ale to jest ogórek według ciebie?
Ja myślałem, że to jest serio ogórek wodny.
A ja myślałam, że to jest jakaś taka doniczka.
No nie.
Tylko inna.
Ej, myślałem serio, że to jest jakiś ogórek wodny czy coś, nie?
No ogórek wodny! Nie ma czegoś takiego.
No dobra, dawaj, dawaj, bo to jeszcze trochę...
Dobra, to sobie jeszcze tutaj gdzieś postawimy.
To od góry się wiesz akurat.
Od góry się kładzie.
No. I potem da się w ogóle wchodzić. To jest fajne całkiem. Musisz shift nacisnąć. Dobra, i teraz ciach. O. Nie, już na dół nie zejdzie, już niżej nie zejdzie.
Aha.
Chyba. No dobra.
No dobra, to niech sobie tak wisi. Boże!
No co?
No dobra, niech będzie.
Babski pokój chciałaś, no to masz babski pokój.
O, nie starczyło mi, to wyrzucę.
Dobra, ale o to by urosło samo, no ale już trudno.
Dobrze. No dobrze. No dobrze.
No to co, jeszcze doniczki?
Ale wiesz co zrobię? Bo tu nie pada deszcz.
Nie.
Jezu, chciałam powiedzieć, że mi nie napadał do środka. <laughs> To jest... Dobra, nieważne. Bo postawię sobie doniczkę w środku.
Aha, w oknie chcesz.
W oknie doniczkę sobie postawię, dlatego zapytałam.
Dobra, nie no spoko, ja myślę, że git. No tylko do środka... O, co rozwalasz?
No bo nie tutaj. Jednak to chciałam rozwalić.
Ej, ale takiego czegoś jeszcze nie mieliśmy chyba na serwerze, że w oknie ktoś stawia w ogóle kwiatki.
No jak? Jak na balkonie sobie niektórzy stawiają, tak wiesz.
Ale w szybie, w środku szyby?
Nie, ale patrz. Good idea.
Nie, no jest spoko.
Wydaje mi się, że jest okej.
Myślę, że jest całkiem git, nie?
No i teraz czekaj.
No?
Wycofam się. Zobaczę.
Ej, nie, Nie, no nie jest aż tak źle.
No nie ma tragedii. No rewelacja.
Znaczy, ziomeczki, powiedzmy sobie szczerze, no nie...
To było na szybko.
Ej, nie, no nie jest źle, no nie jest źle.
Ja to potem to.
No patrz, no jak się wchodzi na przykład do tego pomieszczenia, no to to wygląda gorzej, prawda? No od tego dajcie znać w komentarzach. Ja uważam, że spoko. Wy w skali od 0 do 10 ocencie, wpadnijcie na sklep, zostawcie subika, koniecznie z dzwoneczkiem. I oczywiście możecie wbić także na kanał Julki czy na jej Instagram, bo tu w ogóle gdzieś jest pod kamerką. A my się z wami żegnamy i życzymy dobrego dzineczka, eleczko i pół!